Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na krótkiej konferencji prasowej poświęconej nic nie robieniu przez premiera Donalda Tuska i jego ministrów. Wczoraj w nocy miało miejsce zdarzenie, gdzie samotna matka wychowująca dwójkę dzieci za grzywnę w wysokości niespełna dwa tysiące trzysta złotych została aresztowana, a jej dzieci przesłane do placówek opiekuńczo-wychowawczych celem wyegzekwowania tej kary, którą nałożył sąd. No i pytanie do sędziego, do ministra Gowina. Utrzymanie więźnia miesięcznie to jest kwota kilku tysięcy złotych. Grzywna dwa tysiące trzysta złotych. Uruchomiona policja o godzinie przed godziną dwudziestą drugą. Uruchomiony ośrodek opiekuńczy, który musiał się tymi dziećmi zajmować. Czy tak ma wyglądać praworządny kraj? Czy tak ma wyglądać sprawiedliwe traktowanie obywateli? Jeżeli aferzyści, tak jak w przypadku Amber Gold, chodzą miesiącami po ulicach, nic im się nie dzieje, malwersacje na setki milionów złotych, natomiast podobnie z komisją majątkową, to z kolei miliardy złotych. Natomiast y, y, samotna matka jest, y, cały aparat państwa wykorzystany, żeby ją y, zgnębić i wyegzekwować karę. Proszę Państwa, trzeba się nad tym wszystkim pochylić i zastanowić, bo jeżeli tak ma wymiar sprawiedliwości w Polsce funkcjonować, to może go po prostu rozwiązać i przekazać na przykład sądom diecezjalnym. Tam to wszystko sprawniej działa, struktury są potężnie rozbudowane, no i wyroki są zwykle y, chyba bardziej sprawiedliwe niż w tym wypadku. Ja przypomnę też już nawet nie sądy diecezjalne, ale reakcja kurii wczoraj, czy, czy kilka dni temu, kiedy pijany biskup uderzył w latarnię, to natychmiast kuria przyznała mu samochód służbowy z kierowcą, żeby więcej takiego zagrożenia nie stwarzał. Więc tanio, szybko i solidnie i bezpiecznie. A tutaj mamy zupełnie odwrotną sytuację. Więc dzisiaj o godzinie czternastej do pana ministra Gowina złożę pismo w tej sprawie, aby podjął kroki i wyciągnął konsekwencje wobec tego sędziego, bo ten sędzia to jest po prostu bezduszna istota, bezrozumna. W związku z tym powinien być jak najdalej od wymiaru sprawiedliwości, a nie pełnić swoją funkcję. Tutaj parę zdań jeszcze powie poseł Artur Dębski.
Tak, dziękuję bardzo. No, proszę Państwa, z czym my mamy do czynienia? Sytuacja doprawdy kuriozalna. Policja w tym wypadku bardzo sprawna, bo chodzi o matkę, bezbronną osobę, samotnie wychowującą dwójkę dzieci. Zobaczmy sytuację, co się dzieje, jeżeli mamy do czynienia z kibicami, którzy są silnymi mężczyznami. Tam policja już nie jest tak skuteczna. Doprowadziliśmy Doprowadziliśmy, oczywiście to jest cudzysłów, ostatnie pięć lat doprowadziło kraj do tego, że możemy zostać przestępcami, gromadząc się bez zezwolenia, paląc jednego blanta marihuany. Możemy zostać przestępcami, poddając się zabiegowi aborcji, do tego kraj zmierza. Natomiast możemy robić dużo innych rzeczy, które nie są obciążone najróżniejszymi konsekwencjami. Rzeczywiście rządy Platformy Obywatelskiej, no Platforma Obywatelska jest mniej obywatelska niż w starym systemie była milicja obywatelska. Do tego doprowadziliśmy sytuację. Ta sytuacja przytoczona przez kolegę Armanda Ryfińskiego, związana z panem biskupem, który oddał się do dyspozycji papieża, a przede wszystkim powinien spędzić noc w izbie wytrzeźwień. Taką mamy sytuację w kraju, że w tej chwili jedynymi osobami, z którymi skutecznie wymiar sprawiedliwości walczy, są osoby bezbronne, bez układu i spoza obszaru duchowieństwa. Spoza tej części społeczeństwa, którym szeroko określamy duchowieństwem. Także jeżeli Platforma Obywatelska będzie zmierzać w kierunku czwartej R P, bo dla nas jest to przykład świetnej kontynuacji. Ci policjanci, którzy byli dzisiaj, wczoraj w nocy, przepraszam, u tej matki, próbowali od sędziego wyegzekwować zmianę decyzji. Żyjemy w państwie prawa, wiemy, jakie były decyzje, ale aspekt i czynnik ludzki jest najważniejszy, bo państwo to nie jest obszar w granicach, tylko to są ludzie przede wszystkim. I pan sędzia stwierdził, że nie zmieni decyzji, bo tak, bo taki jest wyrok. Czyli mamy do czynienia z wielką traumą u tych małych dzieci, które zostały oddzielone od matki w środku nocy, jak już spały. Wywiezione gdzieś do ośrodka opiekuńczego, a ona została wywieziona do aresztu. Proszę sobie wyobrazić przeżycia tych małych dzieci. Czego ich uczymy? Tego, że policjant to wróg? Ja tutaj nie będę atakował specjalnie pracy policji, bo z wyjaśnień w mediach wynika, że oni próbowali wpłynąć na sędziego o zmianę decyzji, że rzeczywiście przenieśmy, zastanówmy się, zróbmy coś, żeby nie było takiej sytuacji, że mali ludzie, kontakt pierwszy, pierwszy w życiu kontakt małych ludzi z przedstawicielem prawa kończy się tym, że śpią same w jakimś zakratowanym pokoju, oderwane siłą od mamy. No, ta sytuacja jest wyjątkowo bulwersująca i proszę się zastanowić razem, bo wszyscy razem musimy się zastanowić, dokąd zmierzamy. Jakim krajem chcemy być? Dziękuję.
Proszę Państwa, rzeczywiście, jeżeli ma być tak, że prawo obowiązuje tylko osoby słabe, bezbronne, mało zamożne, a nie dotyczy tych silnych i bogatych, to rzeczywiście może rozwią- rozwiązać sądy, wprowadzić samosądy. Będzie dokładnie ten sam efekt. Silniejszy wygra, zadba o siebie, a bezbronny, słaby poniesie karę. No tak wygląda sprawiedliwość za czasów czwartej R P, bo jak się okazuje, nadal w czwartej R P jesteśmy, co pokazują ostatnie wydarzenia. Chciałbym również prosić Rzecznika Praw Dziecka o interwencję w tej sprawie i użycie swoich wszystkich kompetencji w tym celu, żeby no, do takich sytuacji nie dochodziło, bo domyślam się, że to nie jest jednostkowy przypadek, ale może to być poważne zjawisko, tak jak z rowerzystami, których kilkadziesiąt tysięcy odbywa kary za prowadzenie roweru w stanie po spożyciu alkoholu. <clears throat> Chciałbym też zaprotestować i konsekwencje powinny być wyciągnięte wobec rzecznika sądu w Opolu, ponieważ no, pani rzecznik zrzucała winę na policję. To już jest szczyt bezczelności, żeby zrzucać winę na policjantów. Ja to bym chciał się bardzo za nimi wstawić, ponieważ, tak jak kolega mówił, po pierwsze chcieli tą sytuację tak jak, naj, tak jak potrafili załagodzić i wpłynąć jeszcze na sędziego, to oni niestety podlegają określonym sankcjom dyscyplinarnym. Oni nie mogą powiedzieć, że nie wykonają takiego czy innego polecenia, czy takiej czy innej decyzji sądu. Oni po prostu muszą. Grozi im nawet oddalenie ze służby, wydalenie ze służby, gdyby takiego polecenia nie wykonali. Więc zrzucanie winy na policję jest naprawdę czymś karygodnym i ja mam nadzieję, że zarówno sędzia, który wydał takie postanowienie, jak i rzecznik tego sądu zostaną należycie ukarani i o to będę prosił pana ministra Gowina. To wszystko. Jeżeli macie Państwo pytania, bardzo prosimy.
Brygida Grzesiek, T V N dwadzieścia cztery, do policji jednak chciałam dopytać, bo mimo wszystko to funkcjonariusze konkretnie byli na miejscu. Mówili, że wcześniej nie wiedzieli, że tam są dzieci, ale już je zobaczyli, więc wiedzieli, że tam śpią dzieci. Czy panu zdaniem nie mogli zrobić czegoś więcej na miejscu? Nie wiem, zadzwonić do przełożonego, powiedzieć, jaka jest sytuacja, że jest to sytuacja wyjątkowa. Stąd zastanawiam się nad tym takim gorliwym usprawiedliwianiem funkcjonariuszy policji przez pana.
Z Państwa informacji wynika, że właśnie takie działania podejmowali, że kontaktowali się z przełożonym. Ten, zdaje się, telefonował nawet bezpośrednio do sędziego i próbowano odroczyć egzekucję tego postanowienia. Niestety sędzia był zupełnie bezduszny i bezrozumny i stwierdził, że postępuje w granicach prawa. Jeżeli tak duch prawa rozumie minister Gowin i sędziowie w Polsce, no to jest to jakieś zupełne nieporozumienie. I naprawdę proszę wziąć pod uwagę sędzia, który siedzi sobie w ciepłym gabinecie z kilkunastotysięczną pensją i policjanta, który za kilka tysięcy złotych, często za dwa tysiące złotych jest na ulicy, po prostu jeździ rozklekotanym radiowozem z jednego miejsca w drugie, służby ma często kilkunastogodzinne i walczy z czasem. Raz pojawia się tu, raz tu. Nie ma czasu na tą analizę. To sędzia ma akta sprawy, może się z nimi zapoznawać latami, jak pokazują e, doświadczenia przecież z różnych afer, latami potrafią czytać akta. No tutaj sędzia, nie wiem, czy nie czytał akt, czy nie wiedział, podjął taką, a nie inną decyzję, haniebną decyzję dla wymiaru sprawiedliwości. I apeluję jeszcze raz do pana ministra Gowina, jeżeli słyszy krzyk zarodków, to niech usłyszy też krzyk i płacz tych biednych dzieci i zrobi coś z tym. I tych sędziów powinien eliminować, tak jak panią, e, czy tam pana Milewskiego wyeliminował e, i Krajowa Rada Sądownictwa się zgodziła. Tak samo powinno być z tymi e, sędziami, bądź rozwiązać ten cały aparat, przecież to kosztuje miliony, dziesiątki czy setki milionów złotych ten aparat sprawiedliwości. No to po co? Jeżeli on ma jeszcze krzywdzić ludzi i generować kolejne koszty, no to po co? Po prostu po co jest to ministerstwo? No niech to będzie, albo nazwać to Ministerstwo Niesprawiedliwości, albo do spraw patologii, no coś tego typu, a na pewno nie, nie, nie Ministerstwo Sprawiedliwości.
Ja jeszcze dodam od siebie tutaj, proszę Państwa, no może trzeba zaapelować do funkcjonariuszy, niech kierują się własnym rozumem. Niech nie kierują się tylko tym, co im sędzia, nieudacznik, niekompetentna osoba, która nierzadko jeszcze z poprzedniego systemu pochodzi, całe jej przygotowanie zawodowe i wykształcenie. Funkcjonariusze powinni stać po stronie społeczeństwa. Jeżeli dostają papier od sędziego i widzą, że jest w tym papierze no, sprzeczność, niejasność albo zwykłe draństwo, powinni mieć możliwość y, protestu.
No, no i niestety tej możliwości nie mają.
Prote- nie mają oczywiście możliwości protestu, bo mogą zostać wydaleni ze służby.
To jest
Dlatego my apelujemy do funkcjonariuszy również. Kierujcie się dobrem ludzkim i własnym rozumem, a nie tym, co jakiś kretyn sędzia napisze w piśmie i w poleceniu, które macie wykonać.
Czy do ministra Gowina apel jest o ukaranie tego sędziego?
o ukaranie i najlepiej byłoby eliminować ze środowiska takich sędziów. Bądź ukaranie, ale to no nie może być tak jak w przypadku chociażby pani prokurator w sprawie Amber Gold, że ona była poddawana kontrolom i z kontroli wynikało, że ona jest w ogóle wzorowym prokuratorem.
Jeszcze jedno pytanie już o formę, raczej nie o treść. Pan, mówicie panowie o powrocie do czwartej R P, często posługujecie się, przepraszam, językiem czasami dzisiaj, z którego niedawno słynął Jarosław Kaczyński, porównując po niektórych posłów do ZOMO. Dzisiaj słyszymy, że Platforma Obywatelska jest mniej obywatelska niż... No więc jak to się ma?
Znaczy, czy ta ocena nie jest właściwa? Panie redaktor, od roku jesteśmy w Sejmie, próbujemy zwracać uwagę na wszelkie problemy. Próbujemy merytorycznie tłumaczyć koalicji rządzącej, a powinno być określenie większości. Ta większość, która ma raptem pięć głosów więcej, czyli reprezentuje o pięć procent społeczeństwa więcej od reszty, czyli od opozycji, nie pozwala mniejszości na nic. Więc teraz, żeby wprowadzić, żeby mieć szansę wprowadzić realne zmiany, należy używać radykalnego, a czasami wręcz brutalnego języka, bo tu nie ma woli do rozmowy merytorycznej. Tu czasami trzeba będzie, niestety, no, trudno się z tym pogodzić, być może uderzyć pięścią w stół.
Tak mówił też Jarosław Kaczyński.
No tutaj, pani redaktor, my jesteśmy na zupełnie dwóch różnych biegunach. Ja przypomnę, że to za czasów czwartej R P najczęściej najmniej kompetentni sędziowie i prokuratorzy byli awansowani po to, żeby stworzyć sobie piramidę, armę bez właśnie pozbawionych rozumu i bezwzględnych, zimnych, wyrachowanych urzędników, którzy na telefon będą realizowali pełne, pewne zadania. No i niestety ta patologia, jak widać, się rozwija. Trzeba tą, tą piramidę po prostu odwrócić. Sędziowie są oczywiście niezawiśli, no ale muszą być w jakiś sposób dobierani. No, no nie tak jak biskupi, ale no w jakieś, jakieś inne kryteria, żeby jednak reprezentowali godnie ten urząd i żeby wyroków y, takich, które no, delikatnie mówiąc są nieporozumieniem, było jak najmniej.
Jeszcze jedno, tu taka refleksja. Proszę w sposób najbardziej łagodny i możliwie najbardziej merytoryczny i kulturalny wytłumaczyć tej pani, która została wczoraj wywieziona do, do aresztu i tym dzieciom, które zostały pozbawione matki, zamknięte w jakimś pokoju okratowanym zapewne, bo tak wyglądają te ośrodki opiekuńcze, to są mini więzienia, bez używania słów takich, jak ja użyłem.
Czy dzieciom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.